Myślę, że udało nam się zrobić, nie sposób się chwalić, ale <laughs> wyścig absolutnie europejski.
To jest jeden z ważniejszych wyścigów etapowych w ogóle dla orlików w całej Europie i na świecie.
Warto to robić, warto to kontynuować, bo wyścig w tej skali to również są potężne wydatki, potężne wyzwania organizacyjne. No, 3 kraje, 40 hoteli, prawie 400 ludzi w kolumnie wyścigu, to o czym świadczy.
Smarowanie. Chłodno jest, nogę trzeba nasmarować, mięśnie grzać.
Wiadomo, zawsze u siebie, swoi kibice, jak dopingują, to można ich zrozumieć. Fajnie, zawsze lepiej się ściga na swoim podwórku niż gdzieś indziej. Poziom wysoki, na pierwszym etapie średnia 46 na godzinę to naprawdę robi wrażenie.
Sprężaj się tak do 50 km, a potem jak Michał albo Banan, wiesz, będą troszkę nawigować, także...
Na premię też pomóc, co? Czy wtedy, czy nie?
Nie, nie szarp się, to oni sobie sami zrobią, wiesz?
A.
Bo nie strzelaj się na premii, bo to jest ich problem, oni mają możliwości. My jak najbardziej ekonomicznie do tej drugiej premii górskiej, nie? Chyba że się ogień będzie palił po lotnej premii, to tam wtedy trzeba się włączyć, nie? Karpacki Wyścig Kurierów, ta 33. edycja. Wyścig stricte dedykowany kategorii młodzieżowej, czyli zawodnikom w wieku 19-22 lata. Bardzo duża obsada. Mamy bardzo dobrą falę młodzieży i tutaj mogę powiedzieć, że roczniki 94, 95, 96 to są roczniki, które na pewno za 2-3 lata zasilą reprezentację olimpijską. W tamtym roku już pokazaliśmy się z dobrej strony na Mistrzostwach Europy i Mistrzostwach Świata. W tym roku celujemy troszkę wyżej. Mamy naprawdę dobrych zawodników i powiem szczerze, że ja wierzę, że z tych zawodników wystartuje co najmniej jeden lub dwóch na następnych igrzyskach. I tych wyścigów w Polsce nie ma za dużo. My jako reprezentacja startujemy w Pucharach Narodów. Byliśmy w Belgii, Holandii. Następnym startem będzie Wyścig Pokoju. I to są takie starty główne dla kategorii młodzieżowej.
Przygotowujemy w tej chwili gofry na etap dzisiejszy. To są gofry z dżemem malinowym akurat. Dodajemy też serek, czyli to jest bez takiej jakiejś kryptoreklamy, ale robimy z serkiem plus dżem. Składamy, zawijamy w takie sreberka. Zawodnicy się tym posilają. Oprócz tego dostają żele, batony.
Zastrzyk energetyczny na trasie, tak?
Tak.
Coś takiego, także to wszyscy mają mniej więcej podobny zestaw. No preferencje są różne. Jedni lubią z samym dżemem, inni lubią z serkiem i z dżemem, ale przeważnie na słodko, tak?
Kiedy sięgają? Na których kilometrach po to? To jest jakiś plan, czy po prostu wtedy, kiedy mają ochotę?
W zasadzie przy wyścigach etapowych już od startu się powinno jeść, no bo to się zmęczenie się nakłada. W zasadzie od startu jeszcze jak jest zimno, to jak już się chce jeść, to jest za późno, tak? Wtedy już jakby mamy temat zamknięty, odcina prąd tak zwany i niestety już wtedy jest za późno. To jest akurat napój izotoniczny plus woda, tak? Na pierwsze bidony dajemy z węglowodanami, żeby dodatkowo zwiększyć tą jakby energetyczność tych napojów. Trzeba pić, bo jednak odwodnienie występuje. No, na takim etapie kolarz traci około 3-4 tysięcy kalorii.
Przyjeżdża tutaj właściwie cały kolarski świat w tej grupie wiekowej. Jest to jeden z najważniejszych wyścigów dla tej kategorii wiekowej w Europie. Może drugi nawet po Tour de l'Avenir. Każdego roku ci, którzy się tutaj pokazują, to są angażowani do tych grup proturowskich, czyli tych, które jeżdżą w Tour de France, w Giro Italia. To jest właśnie takie sito, przez które oni przechodzą do tego już poziomu absolutnie najwyższego, to znaczy tego mistrzowskiego. Jakkolwiek tutaj też jest dużo zawodników takich, którzy w reprezentacjach krajów startują w Mistrzostwach Świata, w Mistrzostwach Europy, no bardzo dużo. Myślę, że połowa tego peletonu to są uczestnicy Mistrzostw Europy. Przygotowanie wyścigu trwa rok. <laughs>
Wiele osób mówiło, że warto ten wyścig wznowić, że warto go reaktywować, nie mówiąc o jego warstwie historycznej, on jest bardzo ważny dla naszych młodych zawodników. Tak jak zwykle nieraz wielkie przedsięwzięcia biorą się z przypadku. Myśmy z Markiem Kosickim do tego się przyłożyli, zapalili, jakoś nam wychodzi. No i tak do dzisiaj robimy. Natomiast ten wyścig musi być międzynarodowy i bardzo mocny w sferze sportowej. Co staramy się robić? W tym wyścigu wystartowało 155 zawodników. Ilość reprezentowanych państw to jest 20, no i rekordowa ilość drużyn, bo na starcie stanęło ostatecznie 32 zespoły, no bym powiedział z całego świata. Są to zarówno reprezentacje narodowe, jak i grupy zawodowe oraz kluby kolarskie. Te kluby kolarskie dlatego, że ten wyścig jest zrobiony po to, aby kolarstwo polskie, słowackie, węgierskie rosło w siłę. Jest nam szczególnie miło, że najliczniej reprezentowaną nacją są Polacy. Ten wyścig jeździł z powodzeniem, ze zmiennym powodzeniem do 2000 roku. Upadł. Przez lata nie było go w kalendarzu Polskiego Związku Kolarskiego i Europejskiej Federacji Kolarskiej. Aż w 2008 roku postanowiliśmy ten wyścig reaktywować. Udało nam się w pierwszym roku dojechać do granicy polskiej na Słowacji, do Spisza polskiego, ale już od 2010 roku robimy go razem z przyjaciółmi z klubu kolarskiego Dochniany na Słowacji. W 2012 roku ten wyścig stał się polsko-słowacko-czeski.
Cały czas świtało nam, że ten wyścig ma iść zgodnie z ideą kurierów. I od 2014 roku ten wyścig jedzie przez Polskę, Słowację, czasem Czechy, czasem nie, ale na pewno rusza lub kończy się na Węgrzech, właśnie w Veszprem.
83. 96 kilometr, J6, J8.
Przyjeżdżamy właśnie sobie tutaj na start. Tutaj zaraz właśnie będziemy mieli odprawę. Przed odprawą właśnie sobie rozmawiamy, przypinamy <laughs> numery. No, można się pobawić przed etapem, zrelaksować się, troszkę zapomnieć o wyścigu. Wiadomo, na wyścigu stres i w ogóle. To można trochę jakoś odreagować. Wypić tam kawkę właśnie, Karol robi.
Dowodzę wszystkim tutaj, przed startem, po mecie i chłopcy zawsze to, co powiem, tak musi być, bo jakiś tam porządek musimy zachować, zawsze mamy przygotowany ryż, tutaj gotujemy nam na mecie, jakiś tam kuskus, kawka, herbatka przed startem, co tam potrzebują, ścierkę jakąś tam maścią, jak jest ciepło, to oliwką, jak jest zimno, to maścią rozgrzewającą. Mamy tu miejsce na to, także działamy zawsze. Mamy dwa prysznice, toaletę, lodówkę, kuchenkę, także możemy jechać w trasę i tak naprawdę możemy wszystko robić na miejscu. Czuję się jak w domu, że tak powiem. Dużo czasu spędzam od rana do wieczora, także wszystko, grzanie, wszystko mamy, można spać nawet tutaj.
Podaję wyniki górskiej premii. 151, 31, 24. Czwartym zawodnikiem w czołowej grupie jest numer 164. Przewaga nad peletonem 15 sekund. Jesteśmy ekipą J4, która jest odpowiedzialna za wykonanie klasyfikacji, zrobienie mety. Ja osobiście zajmuję się klasyfikacją zawodników na mecie. Tomasz robi pomiar czasu, nadaje każdemu... Tak, oczywiście, zaraz podamy. Tomasz nadaje każdemu zawodnikowi czas. Natomiast Agatka odpowiedzialna jest za klasyfikację. Musi podać szybciutko na mecie każdego zawodnika. Każdy zawodnik ma przydzieloną koszulkę, liderzy klasyfikacji mają koszulki i musimy to zrobić bardzo sprawnie, żeby dekoracja była wykonana w ciągu pierwszych Uwaga, top, zakręty. Niebezpieczne zakręty, znak. To jest jedyny punkt. I początek podjazdu.
W ciągu 15 minut musimy podać wszystkich zawodników do dekoracji, także to taka, co by powiedzieć, no stresująca praca. Trzeba to zrobić dobrze.
Nowa Zelandia. W towarzystwie dyrektora generalnego wyścigu. Zdradzę tajemnicę lidera wyścigu. Wczoraj w Ciężkowicach nie mógł się oderwać od pocałunków hostess.
To był bardzo interesujący wyścig. Cieszę się z dobrego ścigania. Finisz na ostatnim etapie był bardzo emocjonujący. Jestem zadowolony, że udało mi się zachować koszulkę lidera. Bardzo podobały mi się etapy w Polsce. Były naprawdę wymagające. Start w tym wyścigu to dobra okazja, by zbierać doświadczenie. Jestem trochę zmęczony, ale bardzo zadowolony.
No, skończyłem wyścig na drugim miejscu, jestem bardzo zadowolony. Dzisiaj naprawdę moi koledzy z ekipy wykonali świetną robotę. Cały wyścig jechałem bardzo komfortowo i mogę powiedzieć, że najcięższy etap okazał się z jednym z najlżejszych dla mnie. Właśnie dzięki temu, że koledzy byli przy mnie cały czas, osłaniali mnie. Nawet przywozili mi bidony, żele do jedzenia, wszystko, także naprawdę wielkie podziękowania dla całej ekipy CEC Sprandi Polkowice, ponieważ zrobili świetną robotę przez te 4 dni. Zawodnicy, jak i również dyrektor sportowy oraz cała obsługa, masażyści oraz mechanicy naprawdę świetnie się spisali.
Ściganie jest piękne, trasa, piękna organizacja, tylko takie wyścigi trzymać. No i trzeba zobaczyć, jakie grupy tu przyjeżdżają. To są zaplecza bezpośrednich proturów też. Ci, co wygrywają, tu walczą, to już są brani pod uwagę menadżerom do proturów. Bo nie tylko Alpy, nie tylko wysokie góry, ale tu właśnie młodzież ma się ścigać i uczyć się już tego prawdziwego rzemiosła.